Z punktu widzenia rynku taksówkowego mamy kilka innych rozwiązań, które chcemy zaproponować w Warszawie. A chcemy zaproponować przesyłki natychmiastowe, czyli dostawę ze sklepu do klienta w ciągu godziny. To jest możliwe za pomocą taksówki w całkiem rozsądnym koszcie rzędu 20-30 zł na terenie miasta. Więc mamy w planach szereg dodatkowych rozwiązań, które będziemy chcieli w 2014 roku zaproponować dla rynku. Przewaga zamawiania przez aplikację MyTaxi nad standardową korporacją to przede wszystkim krótszy czas dojazdu. Nasza aplikacja posługuje się GPS-em, lokalizując zarówno pasażera, jak i zna pozycję wszystkich kierowców. Na podstawie mapy i informacji o ruchu drogowym wybierany jest ten, który ma najkrótszy czas dojazdu. Zwykle w centrum te czasy dojazdu to są 4-5 minut. A standardowa korporacja składa jakąś obietnicę, powiedzmy 10-15 minut, natomiast często ona nie jest dochowana. Po drugie, to jest wygoda dla pasażera, no bo wystarczą dwa kliknięcia w aplikacji, taksówka już do nas jedzie, nie trzeba nigdzie dzwonić, czekać na linii, tłumaczyć, gdzie jesteśmy. Po trzecie, pasażer doskonale wie, gdzie jest jego taksówka. Przez cały czas dojazdu na bieżąco podajemy pozostały czas i również informujemy pasażera w momencie, kiedy taksówka jest na miejscu. Dodatkowo pasażer w miejscach, gdzie jest wiele taksówek, nie błądzi, bo ma informację o tym, jaki samochód do niego przyjechał, to znaczy podana jest marka, numer rejestracyjny i też podajemy dane kierowcy. A dane kierowcy to jego imię i nazwisko oraz widać zdjęcie. Natomiast również pasażer ma dostęp do telefonu kierowcy, znaczy może do niego bezpośrednio zadzwonić, na przykład powiedzieć, że potrzebuje jeszcze 5 minut, jego wyjście się opóźni. No to jest takie połączenie peer-to-peer, którego żadna korporacja nie jest w stanie zaproponować, no bo tam zawsze się dzwoni na centralę, zawsze jest jakiś pośrednik, a my dajemy rozwiązanie łączące bezpośrednio pasażera z kierowcą.